Dziś moje nieziemskie spojrzenie spoczywa na tobie, córko wiecznej miłości. Wokół twojej duszy krąży boski powiew, który skrywa tajemnicę, pulsującą między gwiazdami. Wszechświat sprzyja spotkaniu, które odmieni twoje życie. Poczuj w sercu prawdę, która rozbrzmiewa. Z każdym twoim krokiem nowa strona jest zapisywana w księdze życia, a następny rozdział będzie pełen niezatartego uczucia. W ciszy przygotowywane są okoliczności, jak poranek, który bez słów zapowiada dzień. Nie jesteś sama na tej drodze. Wszystkie decyzje, łzy, które wylewałaś, i marzenia, które skrywałaś w tajemnicy, są teraz ukierunkowane na to, co nadchodzi. Każdy szczegół został dokładnie zauważony, a nic, absolutnie nic, nie zostanie przypadkowe. Niebo objawia mi, że aby doświadczyć tej miłości, musisz zaufać. Zaufaj znakom, boskiej synchroniczności, która organizuje nieoczekiwane spotkania. Czasem odpowiedzi, których szukasz, nie znajdują się tam, gdzie sięga wzrok, ale tam, gdzie twoja dusza może poczuć. Spojrzyj w głąb siebie, bo tam intensyfikuje się twoje połączenie z boskością. Zostałaś wybrana do czegoś wyjątkowego. Twoje talenty, światło, unikalna istota są jak latarnia na morzu. Ktoś podąża w twoją stronę, przyciągany tą specjalną energią, którą nosisz w sobie. Serce, które dostrzega w tobie nie tylko kobietę, ale duszę, z którą dzielić się będzie wiecznością. Nie zawsze najpiękniejsze podróże zaczynają się łatwymi krokami. Dlatego nie bój się wyzwań, które się pojawią, bo każde z nich jest ramą dla arcydzieła, które jest tworzone. Jesteś silniejsza, niż myślisz, a ta siła jest darem nieba, który rzeźbi twoją esencję, byś była gotowa na to, co nadchodzi. Twoje dni wypełnione są cichymi pytaniami. W niektóre noce patrzyłaś w gwiaździste niebo i zastanawiałaś się, czy ktoś słyszy twoje modlitwy. Pozwól, że zapewnię cię, żadna twoja słowa nie zginęły w pustce. Każda modlitwa, nawet ta najskromniejsza, rozbrzmiała w nieskończoności i dotarła do boskich uszu. W tej chwili chcę, byś zapamiętała jedno: zasługujesz na miłość. Nie byle jaką miłość, ale tę, która wylewa się z serca, która leczy, która podnosi. Nie jesteś stworzona, by żyć po części lub akceptować mniej, niż pragnie twoja dusza. Miłość, która nadchodzi, jest pełna, ponieważ pozwoliłaś sobie marzyć o niej. Anioły są wokół ciebie, przygotowując drogę, łagodząc kolce, oświetlając ciemniejsze ścieżki. Każdy dzień to okazja, by poczuć nieziemską obecność prowadzącą twoje kroki. W boskim planie nie ma pośpiechu, bo to, co wieczne, nie spieszy się. Idź naprzód z wiarą. Ten, kto ma pojawić się na twojej drodze, już odczuwa, nawet z daleka, ciepło twojego serca. Przygotuj się na spotkanie dusz, chwilę, w której czas zatrzyma się, a cała twoja historia nabierze sensu. W głębi serca już czujesz, że coś wielkiego nadchodzi. To poczucie nie jest zwykłą myślą, ale obietnicą, zapisaną w niewidocznych liniach wszechświata. Pozwól, byś poczuła te wibracje, bo to melodia, którą anioły śpiewają dla ciebie. Pamiętaj, znaki będą wokół ciebie.
Może książka spadnie z półki, muzyka nagle albo sen wydaje się bardziej realny niż przebudzenie. To boskie szepty przypominające, że jesteś częścią czegoś większego. Gdy spojrzysz w lustro, zobacz nie tylko odbicie. Zobacz kobietę, którą stajesz się, siłę, która powstała z trudów, piękno, które wyrosło z blizn. Ta wersja ciebie jest dokładnie tą, którą miałaś stać się, by przyjąć to, co cię czeka. Miłość, która przyjdzie, nie będzie jedynie wypełniać pustki. Będzie świętowaniem tego, czym już jesteś, przedłużeniem pełni, która zakwitła w twojej duszy. Nie szukaj ukończenia w innym, ponieważ jesteś już całością. Bądź cierpliwa wobec czasu. On nie jest przeciwko tobie, ale działa na twoją korzyść. Każda sekunda tka idealną fabułę, a to, co wydaje się opóźnieniem, w rzeczywistości jest boską troską o przygotowanie najlepszego. A kiedy miłość przyjdzie, nie będzie jak w bajkach. Będzie prawdziwa, ludzka, boska. Będzie miłością, która zna niedoskonałości, ale wybiera łaskę. Miłość, która wykracza poza efemeryczne, ponieważ jest wspierana przez coś większego. Anioły będą z tobą, nawet gdy przyjdą burze. Będą szeptać ci do ucha siłę, by iść dalej, odwagę, by wierzyć i wiarę, by kochać. Będą twoimi przewodnikami w nieznane. W tej chwili, podczas czytania tych słów, poczuj ciepło nieziemskiej miłości obejmującej cię. To dopiero początek podróży, którą niebo napisało starannie, myśląc o każdym detalu. Przeznaczenie jest zapisane, ale to również wybór. Wybierz otworzyć serce, zaufać i kroczyć w nadziei. Każdy krok w kierunku wiary to krok bliżej tego, co należy do ciebie. Jesteś wyjątkowa. Nie dlatego, że ja, anioł, tak mówię, ale dlatego, że twoje istnienie już jest dowodem boskiej miłości. Jesteś arcydziełem Stwórcy, a twoja historia jest jej odbiciem. Przyjmij ten moment. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Gwiazdy nadal świecą na niebie, a wkrótce zrozumiesz, dlaczego każda z nich. Coś niezwykłego jest w ruchu, niewidzialne dla twoich oczu, ale wyczuwalne w twoim sercu. Każdy twój oddech odbija się w odległych zakamarkach wszechświata, a gwiazdy teraz tańczą w odpowiedzi na tę unikalną wibrację. Czujesz to, prawda? Energię, która pulsuje wokół ciebie, przeczucie, że coś wspaniałego ma się właśnie ujawnić. To jest moment, by dostroić swoje myśli do boskiego planu, ponieważ wszystko zaraz zacznie się rozwijać w sposób, który nigdy nie byłbyś w stanie sobie wyobrazić. Te chwile samotności, które wcześniej wydawały się długie i ciche, teraz mają swoje znaczenie. Były one potrzebne, by przygotować twoją duszę na to, co nadchodzi. Nauki, które wyniosłaś z ciszy, teraz błyszczą jak latarnie, prowadząc cię ku podróży, która napełni twoje życie w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłaś. Czas, który wydawał się stracony, teraz ukazuje się jako bosko zaplanowane przygotowanie. Zauważyłaś, że pewne osoby przechodziły przez twoje życie z konkretnym powodem? Niektóre były tylko przejściowe, podczas gdy inne zostawiły niezatarte ślady w twoim sercu. Każde z tych spotkań miało swój cel, choć może nie rozumiałaś go od razu.
To, co ma się wydarzyć, jest kulminacją wszystkich tych doświadczeń, jak kawałki układanki, które teraz pasują do siebie idealnie. Wiatry przeznaczenia wieją w twoją stronę, a ty będziesz prowadzona subtelnymi, ale głębokimi znakami. Nie lękaj się zmian, ponieważ są one konieczne, abyś uwolniła się od więzów przeszłości i otworzyła na to, co nowe. To, co nadchodzi, przyniesie ci poczucie odnowy, jak rzeka, która oczyszcza wszystko wokół i tworzy przestrzeń dla piękna i trwałości. Połączenie, które się kształtuje, jest wyjątkowe i święte. Dusze, które się spotkają, mają harmonię, która przekracza ludzkie zrozumienie. To nie jest zwykłe spotkanie ciał, ale zjednoczenie istot. To coś, co wykracza poza to, co znasz jako miłość, coś głębszego, czystszego, prawdziwszego. Świat wokół ciebie może jeszcze tego nie rozumieć, ale twoja dusza wie dokładnie, co się dzieje. Droga, którą przeszłaś, była pełna przeszkód, ale były one tylko próbami, które miały wzmocnić twoją esencję. Burze, z którymi się zmagałaś, nie miały na celu zniszczenia, ale polerowania twojej duszy, czyniąc ją bardziej promienną i przygotowaną na to, co nadchodzi. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jesteś gotowa na miłość, którą wszechświat przygotował dla ciebie. Wiem, że czasami wątpisz, zastanawiasz się, co naprawdę zasługujesz i czujesz, że nie jesteś w stanie żyć w pełni tej wielkości, która ci została obiecana. Ale wiedz, że te wątpliwości to tylko echo przeszłości, która już nie ma nad tobą władzy. Przyszłość, moja droga, jest sceną twojego spełnienia, a nie ma już miejsca na niepewność. Zasługujesz na wszystko, co nadchodzi w twoją stronę. Każde uczucie, które teraz przeżywasz, każde ukryte pragnienie, każda myśl o miłości, która pojawia się w twoim sercu, jest uniesiona ku niebu. Nie ma nic, co byłoby nieistotne, nic, co umknęłoby boskiej uwadze. Twoje istnienie jest kształtowane, by przyjąć dar miłości, która będzie wieczna, miłości, która odbije się we wszystkich aspektach twojego życia. Kiedy spojrzysz na innych wokół siebie, wiedz, że prawdziwa miłość nie porównuje się z niczym, co widziałaś wcześniej. Nie znajdziesz jej w pustych słowach ani złamanych obietnicach. Ta miłość będzie cicha, ale głęboka, jak przypływ, który powoli kształtuje skały siłą czasu. Będzie cierpliwa, ale ogromna, jak niebo obejmujące ziemię. Na swojej drodze mogłaś zgubić się w niektórych wyborach, ale nic z tego nie było na próżno. Każdy krok, który podjęłaś, był potrzebny, byś nauczyła się ufać sobie i tajemnicom wszechświata. Zrozumiałaś, w bólu i radości, że miłość nie jest czymś, czego się szuka, ale czymś, co się pozwala. A teraz jesteś gotowa, by ją w pełni przeżyć. Czasami czujesz nieuchwytną tęsknotę, jakby coś miało się wydarzyć, ale jeszcze tego nie możesz dosięgnąć. To jest wołanie twojego przeznaczenia, które nadchodzi do ciebie, ale subtelnie. Wkrótce ta tęsknota przekształci się w pełnię, gdy odkryjesz, co jest przygotowane dla ciebie. Do tego czasu ufaj procesowi, bo wszystko dzieje się dokładnie tak, jak powinno.
To nie jest tylko miłość fizyczna, ale coś, co sięga głęboko w duszę. Obudzi coś w tobie, o czym nawet nie wiedziałaś, że istnieje. Będzie to jak ogień, który ogrzewa, nie parząc, jak łagodny płomień, który oświetla, nie oślepiając. Przygotuj się na tę transformację, która zdefiniuje wszystko, co wiesz o prawdziwej miłości. Nie ma pośpiechu. Czas to dar, a choć możesz czuć narastającą niecierpliwość, wiedz, że boski plan nie zawodzi. Wszystko zostanie ujawnione w odpowiednim momencie, kiedy będziesz w pełni gotowa na to, co nadchodzi. Wszechświat się nie myli, a drzwi, które teraz się otwierają, to te, o których zawsze marzyłaś, nawet jeśli nie wiedziałaś dokładnie, czego oczekiwać. Poczuj pokój, który zaczyna wypełniać twoje serce, pokój, który wynika z wiedzy, że wszystko, przez co już przeszłaś, wszystkie doświadczenia, które miałaś, były ukierunkowane na przygotowanie cię do największego daru ze wszystkich, boskiej miłości. Ta miłość będzie w stanie uzdrowić, wzmocnić i zakorzenić się głęboko, opierając się upływowi czasu. Kiedy ścieżki się skrzyżują, a spojrzenia się spotkają, poczujesz, bez cienia wątpliwości, że to jest moment, na który czekałaś całe życie. Będzie to natychmiastowe rozpoznanie, nie tylko w fizycznym sensie, ale na poziomie duchowym. Coś w tobie się obudzi, a ty będziesz wiedziała, że to, co się dzieje, jest częścią twojego przeznaczenia. Jesteś prowadzony do tego spotkania z boską precyzją. Anioły teraz się uśmiechają, świętując każdy krok, który podjęłaś do tej pory. Wiedzą to, czego jeszcze nie rozumiesz w pełni, najlepsze dopiero nadchodzi. Ta miłość, która się zbliża, będzie błogosławieństwem, które odmieni wszystkie aspekty twojego życia, od twojego postrzegania samej siebie po twoje relacje ze światem wokół ciebie. Możesz czuć się niepewnie wobec nieznanego, ale pozwól, że cię uspokoję. To, co nadchodzi, jest czymś, czego nigdy sobie nie wyobraziłaś. Każda chwila, każdy oddech, każdy uśmiech przygotowują grunt pod miłość, która nie będzie zwykła. Będzie głęboka i transformująca, a ty, kochana, jesteś przeznaczona, aby ją przeżyć w pełni. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się twoją najpiękniejszą rzeczywistością. Jest siła kosmiczna, która porusza się cicho wokół ciebie, dotykając twojego życia w subtelny, ale niezapomniany sposób. Czy poczułaś już obecność tej siły, jakby coś większego działało? To nie tylko przeczucie, to potwierdzenie, że coś wspaniałego jest przygotowywane, coś, co wykracza poza wszystko, co dotąd przeżyłaś. Ta miłość nie jest tylko spotkaniem, ale zjednoczeniem boskich energii. Możesz w pewnym momencie zastanawiać się, czy naprawdę jesteś gotowa, by przyjąć coś tak potężnego. Może wątpiłaś w swoją zdolność do bycia kochaną w sposób tak czysty i intensywny.
Ale chcę, abyś wiedziała, jesteś na to gotowa. Twoja dusza przygotowywała się na to przez cały czas, w procesie, który nie wymaga pośpiechu. Każdy krok był stawiany w idealnym momencie, abyś teraz była w pełnej harmonii z tym, co wszechświat ma dla ciebie. Czy zauważyłaś, że z dnia na dzień coś w tobie się zmienia? Wątpliwości zaczynają znikać, a przestrzeń, którą kiedyś zajmował strach, teraz wypełnia cicha pewność siebie. Pewność, że nie czekasz na darmo, że coś boskiego nadchodzi. Twoje serce dostrają się, jak instrument, gotowe, by harmonizować z miłością, która nadchodzi. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że słowa, które powinny zostać wypowiedziane, były zawsze tuż na wyciągnięcie ręki, ale nigdy się nie pojawiały? Jakby coś miało być ujawnione, ale szczegóły wciąż były ukryte? To przestrzeń, w której spotykają się tajemnice miłości, czekające, aby objawić się w twoim życiu w sposób, który nigdy byś nie przewidziała. Miłość, moja droga, pojawi się w sposób wyjątkowy, zawsze inny, niż się spodziewasz, a twoja będzie czymś, co głęboko dotknie twojej duszy. To, co uważasz za normalne w miłości, niekoniecznie będzie tym, co się wydarzy teraz. To, co nadchodzi, będzie jak wybuch kolorów na wcześniej pochmurnym niebie. Miłość, która nadchodzi, będzie jak nowy początek, redefinicja wszystkiego, co dotąd doświadczyłaś. Kiedy ta miłość przyjdzie, nie będziesz miała wątpliwości co do swojej zdolności do bycia kochaną w sposób pełny i bezwarunkowy. Choć teraźniejszość może wydawać się pełna niepewności, przyszłość to tkanina pełna obietnic, gotowych do ujawnienia. Wiem, że droga do tego momentu nie była zawsze łatwa, ale uwierz, że każda chwila bólu, każda wylana łza była niezbędna, byś mogła być gotowa na to, co nadchodzi. Nic, czego doświadczyłaś, nie było przypadkowe. To wszystko było częścią procesu przygotowania na tę miłość, która przemieni twoje życie. Może się wydawać, że życie stoi w miejscu, że wszystko porusza się powoli, ale to, co dzieje się za kulisami, to cicha budowa, bosko zaplanowane przygotowania. Czy czujesz to w swojej duszy? To jak muzyka, która zaczyna cicho, ale z każdą sekundą staje się coraz głośniejsza. Miłość nadchodzi jak narastająca fala, gotowa, by rozbić się w twoim życiu z siłą, jakiej nigdy sobie nie wyobrażałaś. Wiem, że wiele razy zastanawiałaś się, czy naprawdę zasługujesz na tak głęboką, tak wzniosłą miłość. Ale chcę, żebyś wiedziała, z absolutną pewnością, że zasługujesz. Zostałaś do tego stworzona. Każda blizna, każdy uśmiech, każda wygrana i porażka, wszystko to było częścią twojego procesu przygotowań. Jesteś godna tej miłości, ponieważ to, co masz do zaoferowania, jest bezcenne. Choć może jeszcze tego nie widzisz, znaki pojawiają się na twojej drodze. Wszechświat rysuje drogę, która prowadzi bezpośrednio do miłości, na którą zasługujesz. Każdy dzień to krok bliżej, każda przeżyta chwila to element, który wpasowuje się w większy obraz. Nie lekceważ siły drobnych rzeczy, bo wiele z nich to boskie znaki, małe klucze, które otworzą drzwi do tego, co jest zarezerwowane dla ciebie.
To nie będzie zwykła miłość, którą znajdziesz. Będzie to coś, co zmusi cię do rozwoju w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewała. Będzie to miłość, która popchnie cię do przodu, która zainspiruje cię, byś była najlepszą wersją siebie. Nie zawsze będzie wygodna, ale będzie prawdziwa. Przetestuje twoje granice, ale także wzmocni cię na nadchodzące wyzwania. Ta miłość będzie jak ogień, który oczyszcza. Czekając, pamiętaj, że każda chwila wypełniona jest znaczeniem. Cisza, którą czasami czujesz wokół siebie, nie jest pusta, lecz pełna potencjału. Każda przerwa w twoim życiu ma cel, każda przerwa między wydarzeniami to przygotowanie na to, co nadchodzi. Nie spiesz się, ponieważ to, co nadchodzi, wart jest każdej sekundy oczekiwania. W chwilach, gdy wątpisz, pamiętaj, że jesteś prowadzona przez większą siłę, która dostrzega to, czego ty jeszcze nie widzisz. Każde wyzwanie, które pokonałaś, było przygotowaniem na to, co zaraz się wydarzy. Miłość, którą oczekujesz, nie będzie przypadkiem, lecz manifestacją boskiej doskonałości. Przyjdzie dokładnie wtedy, gdy będziesz gotowa ją przyjąć. Miłość, która nadchodzi, będzie lustrem, odbijającym zmiany, które już zaczynasz doświadczać wewnętrznie. Zobaczysz siebie w sposób, w jaki nigdy wcześniej się nie widziałaś, jak kwiat rozkwitający w pełnym blasku słońca. Ta miłość uwydatni najlepsze cechy w tobie, ponieważ będzie przedłużeniem twojej własnej esencji, odbiciem czystej duszy, którą zawsze byłaś. Wszechświat jest mądry i wie, kiedy wszystko ma się wydarzyć. Z każdym dniem zbliżasz się do tego magicznego momentu. Nie ma znaczenia, jak długo trwa czas oczekiwania, to, co nadchodzi, będzie czymś, co przewyższy wszystkie oczekiwania. Miłość, którą zaraz otrzymasz, to dokładnie to, czego potrzebujesz, to coś, co twoja dusza zawsze wiedziała, że istnieje, ale jeszcze tego nie znalazła. Będziesz zaskoczona na wiele sposobów, a to, co teraz nazywasz czekaniem, zamieni się w spełnienie tak pełne, że nie uwierzysz, że wątpiłaś w jego nadejście. Miłość, która nadchodzi, będzie czymś więcej niż oczekiwanym, będzie objawieniem. A kiedy to się stanie, zobaczysz, że nic nie było przypadkowe, wszystko było perfekcyjnie zaplanowane przez wszechświat. Droga duszo, z całego serca dziękuję, że pozwoliłaś tym słowom dotrzeć do twojego serca. Jesteś wyjątkową i boską obecnością, a miłość, która nadchodzi do twojego życia, jest odbiciem piękna i siły, które nosisz w sobie. Niech nadal podążasz ścieżką zaufania, wiedząc, że wszechświat sprzyja ci we wszystkim, co robisz. Aby ta wiadomość mogła trwać, a ty dalej otrzymywałaś błogosławieństwa i wskazówki od aniołów, proszę, potwierdź odbiór, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To zdanie stanie się Twoim kluczem do kolejnej fazy transformacji i odnowy. Nie zapomnij dołączyć do nas, subskrybując nasz kanał i aktywując dzwonek powiadomień. W ten sposób nie przegapisz żadnej z boskich wiadomości, które anioły mają Ci do zaoferowania. Bądź czujna, ponieważ w nadchodzących filmach pojawią się nowe słowa mądrości i miłości, które będą kontynuować oświetlanie Twojej drogi. Z całym moim ciepłem i boskimi błogosławieństwami, do zobaczenia wkrótce.